Kiedy stało? Kada! No kurwa, co ty robisz, człowieku? No czy cię pojebało? Nie, no nie wytrzymało. Kurwa, co za debil jebany! Bez jego chcę tu kurwa udawać, się połam z kurwy, synie! Dobrze ci kurwa, tak? Idź pisz, kurwa! Jak nie będzie ten kurwa, telewizor działał, to się rozpierdola. Masz to naprawić wszystko. Zamknij się wam pokoju i pisz. Ty, kurwa, pojemy pierdolon. Zaraz napiszę ty kareka jebana, rozpierdoli no dom, bo chcę udawać fajnego. Gruba spierdolone. <tryk>